Rage on that beat, going crazy.
Jak widzicie, Mosiek już dojechał,
Siema.
więc możemy szykować zestawy. Więc chłopaki zaraz się tam rozsiądą na swoim krzesełku, pokażą, na co łowią. Jak widzicie, przestało troszkę wiać, więc jest szansa, że wszystkie osiem wędek trafi jednocześnie do wody i szansa, że szybciej złowimy rybkę i uda się ją jeszcze nagrać w dzień. Więc za chwilę ich pokazujemy, na co chytają.
No tutaj mamy kulki.
A co tam dajesz ciekawego?
Yy, kulki.
Miks czy co tam masz za kulki? O tak, zapach.
O, miks, no truskawka, mega wanilia i tutti frutti.
A. Przytrzymaj, zamknij sobie to. Tak, i teraz przytrzymaj, no i jedziesz.
Aha, dobra. Twarde te kulki są.
Ale zmieli ci je idealnie. Chłopaki już przygotowani siedzą jak w szkole. Coś tam piszą. Pierwszy to tam bałaganik.
Dobra, więc tak, P V K od Jacka, bo robi. Yy, Na haku jest Orange Nike, Hokers od Massiva. Na drugim ta sama P V K, a na haczyku jest od Nasza, Citrus.
Dobra. I wywozisz tam w lewą stronę?
No tam.
Czyli lewa strona zbiornika koło mnie.
No.
Przepytania idzie Igor.
Ja samemu robiłem P V-ki ze śmierdzącego miksu. Tutaj mam kulkę osiemnastkę z Grabani, małże squid, haczyk spinner od Kordy, przypon Slip Derrick. Druga tak samo, tylko różni się kulką. Tutaj mam dwunastkę od Nasza, Scopex Squid.
Malutka.
A nęcić będę kukurydzą, konopią i miksem od Carpio.
A to to żeś tam robił, ciąłeś, nie?
Tak, ciąłem jeszcze niedawno.
<laughs> Tania do tablicy idzie Maciuś.
Ta. Tutaj P V K słodka i na haczyk Kurwszank od Kordy i, na, i kulka cytrus od Nasza.
A drugi zestaw co masz?
Drugi zestaw jeszcze nie wiem, bo robię jeszcze, no.
Aha, zastanawiasz się. Daj sobie może większą kulkę, jedną, jedną mniejszą, jedną większą.
Mhm.
Dobra panowie, zdaliście celująco.
A ty co?
Ja powiedziałem na co łowię. Ja mam małża squid, a lewy kij mam małża kryl chyba. I P V-ki te same co ty masz. Więc ja już to mówiłem w namiocie, bo byłem przygotowany, bo wam chcę pierwsze wywieźć, żebyście już mieli wędki w wodzie i żebyście mieli większą szansę. Więc panowie, szykować się tam, ty łódką jedną, ty blisko łowisz, bo ty masz nęcone tutaj przy tym. I tobie bałaganik też łódką wywożę, więc taktyka taka. Przerwa panowie, możecie się napić i wywozimy. <laughs>
Tak jest.
Wieje coraz bardziej, więc muszę się im streszczać, żeby to wywieźć. Takiego miksa tutaj stosuję, bo zaraz mi ponton właśnie porywa i tym będzie nęcił właśnie Igor. Leca.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Bałagan. Fajną masz rybę.
No fajna, nie? Ale takie przygody, że aż mi wędkę wciągnęło, to musiałam oderwać.
Ja zaraz powiem, co zrobiłeś, że nie słyszałeś nawet centralki.
No. Nie, ale to musi jakieś mocne branie być, że...
Tak, mocne branie, zabezpieczone yy, przez przelotkę. Powiem wam tak, widzowie. Niech on się cieszy, że ta wędka była blisko brzegu i ta ryba mu nie pojechała, bo nawet nie słyszał przez całą noc brania. Jadę mu ją scholować, zrobię sobie z nią zdjęcie.
Godzina siódma rano, jakby nie było. Więc płyniemy po nią i rybka całą noc tam prawdopodobnie czekała. A dzisiaj centralkę to chyba ci przywioszę kuźwa koło ucha. Bo byśmy byli bez wędki. Znaczy ja bym był bez wędki, bo on na moje wędki łowi.
Przy brzegu była to na szczęście.
Drugie. Płyniemy, zobaczymy, co tam się udało mu złowić.
Jakby był amur, to bym się nie obraził.
Mam zielony.
Mamy, widzowie, życiówkę moją. Niestety będę lany. A do najcieplejszych dni nie należy. Woda jest bardzo zimna. Masz?
No to... Co młody, szczęśliwy?
Co?
Szczęśliwy?
No bardzo, nie?
Ja ci nie, ja ci nie zazdroszczę, bo jak to jest twoja życiówka, będziesz lany, wiesz o tym.
Wiem, wiem.
To od razu się do majteczek rozbierz. Chłopaki, kto chce czynić tą powinność i go trochę oblać, żeby nie był chory oczywiście.
Ja mogę.
Mosiek, ty, co? Za te wszystkie krzywdy, które ci gada.
Dobra.
Dobra, zaraz wiadereczko dostaniesz.
Dobra. O tu jaka ładna, ty.
Dobra.
Olu ma
Dobra. Ja ostatnio tutaj miałem siedem sześćdziesiąt dziewięć, zero jest. Ile miałeś rekord?
Dwa kilo.
Karpia z P Z W.
Tak.
To ci gwarantuję, że jesteś lany.
Siedem.
siedem i pół kilograma po odliczeniu kołyski.
O, zimno mi.
Gratulacje rybki, twoje P B. A że złowiłeś je w jesieni, to wiesz jaka jest tradycja.
Lanie wody.
Pokaż ją, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj, ja muszę... Stop, stop, poczekaj, pokaż.
Widzicie?
A zbliżę ją, pokaż jaka jest gruba, pokażę. Zobaczcie jaki fajny grubas.
Jest tłuściutki.
To naprawdę. Gratulacje kolego, a ty Mosiek, czyń powinność. Tutaj. Nie ma, że boli. To jest karpiarstwo. Gratulacje młody.
Dzięki. O.
Tamta zasiadka ze mną ci nie dała rybki.
No nie dała. Krótsza. Melduje się rybka.
Masz swojego jesiennego, pięknego karpia.
dziewięć kilo. Tak, mamy godzinę dziesiątą rano. To już jest druga ryba dzisiaj.
Kuleczka.
Odgrabani małża squid. Robi robotę już. Druga ryba bodajże na nią.
<laughs> Druga ryba. Piękny. Gratulacje, w końcu jesteś ze mną i masz rybę, co?
Największa z tego zbiornika moja.
A. Dobra, szybka sesja zdjęciowa i wracamy, co?
Tak. Idę wskoczyć w wodery. Sesja zdjęciowa już zrobiona. My wypuszczamy karpia i czekamy na kolejny. Leci do wody.
Dobra, przed nami... Ło, wejdę tu, wejdę. Przed nami ostatnia nocka. Każdy mówi o swojej taktyce. Ty co, panie Igor pierwszy?
Tak jak wczoraj, tylko jeden zestaw się zmieni. Na jednym zestawie, tak jak wczoraj, wleci od grabani małża squid. Ta kulka dzisiaj dała rybę. Tego karpia dziesięć kilo. Jak na każdy zestaw P V K. Na drugi cytrus, dwunastka, trochę mniejsza kulka. Dwa te same przypony, slip D-rigi. Zobaczymy, może jeszcze coś się uda złowić.
No, życzę ci tego, bo już jest jedna rybka. Ty, Igor, a czy ty, bałagan?
No, P V-ki od Jacka, bo mi zrobił.
Trzymaj je tam, bo sobie od razu weźmiesz.
Dobra. No to w sumie to samo co Igor. Oj, spadła.
A ja tak, P V-ki to co zawsze, żeście widzieli, ostatnio mieliłem w crusherze z Boatmana. Moja mieszanka na dwa zestawy to jest to, co było pomieszane. Do tego leci małża squid i zobaczcie, żeby potem nie było, że jakoś dużo nęcę.
Już wam to policzę nawet. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście do pary. dwadzieścia, dwadzieścia kulek. I to oczywiście mówimy o dwóch zestawach. Za godzinkę wywożę. Do tego zalewajka małża squid. Też jakoś tego dużo nie daje, tak żeby fajnie po prostu mi to nawilżyło, przeszło zapachem. I to jest cały mój zestaw. Ty tam, Mosiek, jak widzisz swoją ostatnią nockę?
No, na jednym przyponie to będzie slip D-rig z kulką też od nasza Citrus, co tutaj jest. A na drugiej będzie zwykły D-rig i na którym będzie od Ekobajca, ośmi-, kałamarnica, ośmiornica i podbity kukurydzą pop-up.
Aha, czyli bałwanek.
Tak.
Dobra, dobra. I tyle, nie?
Tak, jeszcze po, po wywózce będziemy obiad robić.
O, to coś nagramy. Co dobrego dzisiaj robisz?
Tortille.
A, czyli wam to nagram, żebyście widzieli, jak dzisiaj Mosiek gotuje. Ostatnio śniadanie robił bałagan. A śniadania dzisiaj zrobiliśmy każdy praktycznie sam, ale obiadek zaproponował nam Mosiek, więc zobaczymy, jak ta tortilla mu wyjdzie. A za chwilę wywózka, więc zapraszam dalej na gotowanie i może w międzyczasie jakaś rybka siądzie. Więc bierzemy się, bo osiem kij wywieźć to naprawdę jest godzinka czasu, bo trochę tej wywózki jest, to nie?
No jest.
Dobra, bierzemy się za robota.
Trochę ta.
Może się wykąpię za tego karpia, nie?
A, jesteś odważny. drugiego listopada. Już koło zera temperatura teraz. Ale piękna kąpiel przy zachodzie słońca. Dajesz! Morsowanie w listopadzie. O, pięknie. I teraz szybki hop. Wycieraj się.
Ej, nie było tak źle.
No.
Jest godzina szesnasta pięćdziesiąt osiem. Już jesteśmy po wywiezieniu zestawów wszystkich. Już jest trochę ciemno, ale tu będę robił teraz wrapy. Poprosiłem mamę, żeby przygotowała już upieczonego kurczaka, więc już jest gotowy. I tu mam inne rzeczy. Tortille są.
Mosiek, nie stresuj się tak. Luźno do kamery, luźno.
No nie wiem, tak szczerze, to też co gadać.
No to powiedz po prostu co robisz i tyle po swojemu. Na luźno.
No.
Ogórka widzę kiszonego masz tam? Swojskie czy kupione?
Co?
Ogórki swojskie czy kupione?
Swojskie.
O, no to to się liczy. Dobra, no to kurczaka patelnię ci młody zaraz koczy, po sonika ci weźmie.
Babcia robiła.
Bo tam będziemy grzali wrapy, bo nie trzeba tego podgrzewać.
Mhm.
A ty krój te rzeczy i czekamy na danie główne, bo trzeba się ogrzać. No ogórka. Takiego malutkiego. Jest swojszczok. Mmm. Zajebista.
Dobry smakuje?
Mmm. Ogień. Krój to, bo głodny, a wy?
Ja też.
Też bym coś zjadł.
Teraz dajemy mięso i wkładamy i pierwszy będzie już gotowy.
Czyli podsmażamy. Kto je pierwszy, chłopaki?
Ja. Ja pójdę do wody.
Tak, musisz pojeść, musisz się wygrzać.
Woda wyciąga.
O.
Weź teraz pokaż tą klasę, jak to się robi, Igor.
No, ja pokażę, jak się zawija kebaby, bo ja doświadczenie mam.
Kebab, kebab.
O! Trochę palce będą brudne, ale to nic nie szkodzi.
O. Spokojnie.
No i prawie idealnie, ale tortilla była trochę sucha i popękała.
Mało wody masz, żeby się umyć.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
I tory, tory były złe. <laughs>
Szyny były dobre?
Szyny były dobre, ale tory były złe.
Tak.
<laughs>
Znowu pokażę profesjonalista, jak się zawija.
Nie profesjonalista, ale kebab, kebab. Końcóweczka. I zawijamy tak. Tak, żeby nam nie wylatywało. Zawijamy drugi raz. Tutaj końcóweczka. I proszę. Siemandero!
Siema.
Siema.
Wiecie co? Mamy ostatnie zasiadki. Godzina szósta rano i jest odjazd. Cieszę, cieszę się, że to nie było u mnie na szczęście i to nie jest moje P B. I cieszę się z jednego powodu, że tam, gdzie wytypowałem młodemu miejscówki, nęciłem mu, połowił i podczas tej zasiadki robi drugi raz swoje P B. A wy co, chłopaki?
Współczujemy Olafowi, będzie lany. Jest około zera stopni, nie?
Niestety.
<laughs> A ja się cieszę. Niech wie, jak wygląda prawdziwe karpiarstwo. Więc już wam pokazujemy rybkę. Jak tam twoje wyniki z tej zasiadki?
No dwa karpie i dwa P B. Nie.
Pokażmy tego twojego pięknego karpia.
O, to to pokaż.
Pokażę. Piękny grubas, jesienny.
I te łuski.
Fajna łuseczka.
Fajnie będę lany.
Pokaż go, jak go dźwigasz. Za chwilę się rozbierze, żebyś nie był mokry. Potem ci załączymy piecyk. Pokaż. O, piękny grubas.
No ładny.
Zaraz ci porobię fajne zdjęcia, co?
Mm.
Dobra. Odkładaj go delikatnie, polej go jeszcze wodą.
Waleczny.
Niech ci się bardziej rzuca, jak cię będę polewał po głowie.
Dobrze, to ostatni dzień.
No, troszkę będziesz mokry, będzie ci trochę chłodno. Ale ręcznik masz fajnie, że się wczoraj wykąpał.
No.
A co dzisiaj znowu wchodzisz do wody na P B?
Nie, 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 nie.
<laughs> Mamy zero stopni. Czyń powinność, Igor.
Po głowie, proszę.
Dobra, pochyl się tam bardziej, co?
Pochyl się. Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Gratulacje! Kolejnego P B.
Daj mi ręcznik. Nie było źle. Ale mi spadło do, do tego.
Nie było źle? Rybka ochrzczona na nowe P B. Wypuszczamy. I zobaczymy, czy tam te wędki jeszcze pojadą, albo od chłopaków. Pożegna się ładnie z piękną rybą. Ładny grubasek.
No. To co, wypuszczamy, nie?
Wypuszczamy. Gratulacje jeszcze raz, młody.
Dzięki.
To siedzę już sobie u chłopaków w namiocie. Mosiek ostatnio leszcza na zasiadce, a teraz...
Teraz nic.
Ale jeszcze wędki masz w wodzie.
Może coś się trafi.
Ja tutaj zostałem zaproszony przez tego pana na bigosik. Tutaj jest koks siłowni, który bierze sto dziesięć na klatę.
A?
Jak na klatę, na nogi.
Bez stu kilo. Więc widzicie, no on... Woda go wykończyła, wyciąga woda, co?
Cholera.
A ty co, na siłownię chodzisz?
No i co, ale to babcia zamykała.
<laughs> To babcia zamykała.
O, poszedł.
A, czyli babcia ma więcej siły niż Igor. Widzicie, bigosik wlatuje swojskim na śniadanko. I co? Czekamy jeszcze, może nam się coś wydarzy. Siedzimy, mieliśmy się do dwunastej, siedzimy do piętnastej, rzeczy poprzesychają. Trzeba to wszystko spakować do auta i nie wyciągam nawet tego, tylko rzeczy, rzeczy do pomycia, do wyprania ciuchy, naładować akumulatory, takie rzeczy.
I auto spakowane na kolejną zasiadkę, która jest... Dzisiaj mamy niedzielę, a wyjeżdżam na kolejną środę, więc na pewno to też nagram i dowiecie się, że nam się coś udało złowić. Postaram się, żeby chłopaki też dojechali, bo mają niedaleko. Jak ich rodzice puszczą, to będzie od nich na pewno ostatnia zasiadka. Mamy listopad, więc do was chyba wystarczy tego sezonu, co?
Już myślałem, że się sezon na tej zasiadce skończy.
Tak.
<laughs> A tu taka niespodzianka. O, czekaj, bo babcia znowu kolejny zakręciła.
No tego to już nie idzie ruszyć, nie?
<laughs>
O.
A, do kamery zobacz, kamera cię motywuje.
<laughs> Coś w tym jest.
Dobra, więc wiecie jak to wygląda. Jak nie będzie ryby, to dziękuję, żeście wytrzymali z nami do końca. Tej zasiadki wpadło naprawdę osiem rybek, tak? Dobrze mówię? Czy dziewięć?
Dziewięć.
dziewięć ryb wpadło. Chłopaki mieli po jednej, Bałagan miał dwie. Bałagan dwie ryby, Igor jedna, więc pięć moich. Nie, sześć moich.
To wtedy będzie dziewięć, no.
Tak, sześć moich, trzy od chłopaków. Matematyka ciężka z samego rana. Ale nie mogłem się doliczyć, bo bałagan był tutaj dwa weekendy i poprzednio, i teraz, więc tak to jest. To chłopaki co? Do zobaczenia na następnej, co?
Do zobaczenia na następnej zasiadce.
Mosiek, a ty co masz do powiedzenia?
No też do zobaczenia na następnej zasiadce.
A nie masz na przykład do powiedzenia, że jak pojedziesz do mnie tam na jezioro i będziesz miał P B, że będziesz lany, czy tego się boisz?
No. Boję się tego.
<laughs>
<laughs>
A powiedz, jakie masz P B do pobicia.
Oj, oj, osiem kilo mam P B. No to była ten. Trudno nie jest pobić.
Więc na pewno na następnym filmie będą atrakcje, bo wątpię, chyba że w ogóle ryba nie będzie brała. Ale jak będzie ryba na braniu, no podejrzewam, że teraz jakby zabierają masy, Mosiek pobije swoje P B. A ty ile masz P B?
No to ja?
No.
Czy na Olafa pokazujesz?
Na Olafa? No ciebie też.
No dwanaście. Też się trochę boję, że mogę pobić, ale...
A, żebyś pobił, żebyś był lany.
W sumie... <clears throat> Nawet jakbym pobił, to się będę cieszył, tak?
Tak, no na chwilę mokry będziesz, nie?
Wiadomo?
To tam tylko moment.
Nikomu nie zaszkodziła jeszcze listopadowa kąpiel, co nie?
No bo tylko ja byłem lany.
Dzięki, żeście wytrzymali. Widzimy się niebawem. Pozdrawiam. A chyba że będzie ryba, to na pewno też to jeszcze nagram. Pakujemy się i wracamy na zasiadkę kolejną już niebawem. Więc zostaw suba i czekaj na kolejną wyprawę.